Od razu na początku chcę powiedzieć, że to nie jest odcinek dla dewotów i dla dewotek i bardzo proszę, żeby osoby, które mają takie inklinacje, żeby po prostu wyłączyły sprzęt i nie oglądały, nie słuchały i żeby nie poczuły się dotknięte i oburzone tym, co tutaj zostanie za chwilę powiedziane. Ale zanim coś zostanie powiedziane, zostanie najpierw coś przeczytane. I sięgamy do pierwszej księgi Mojżeszowej, do rozdziału drugiego i czytamy od wersu 21. Wtedy zesłał Pan Bóg głęboki sen na człowieka, także zasnął. Potem wyjął jedno z jego żeber i wypełnił ciałem to miejsce. A z żebra, które wyjął z człowieka, ukształtował Pan Bóg kobietę i przyprowadził ją do człowieka. Wtedy rzekł człowiek: ta dopiero jest kością z kości moich i ciałem z ciała mojego. Będzie się nazywała mężatką, gdyż z męża została wzięta. Dlatego opuści mąż ojca swego i matkę swoją i złączy się z żoną swoją i staną się jednym ciałem. A człowiek i jego żona byli oboje nadzy, lecz nie wstydzili się. Tak to Pan Bóg wymyślił człowieka, wymyślił małżeństwo, wymyślił seks. Przestrzegałem, nie słuchajcie. I pytanie, które sobie dzisiaj powinniśmy zadać, czy Pan Bóg źle coś zaplanował z seksem? Dlaczego podnoszę taki temat? Ano z prostej przyczyny. Dzisiaj na każdym miejscu możemy zobaczyć, usłyszeć reklamy, które mówią, no muszę niestety wypowiedzieć nazwę tego niby leku, które mówią, że Viagra ci zawsze pomoże. A oprócz tej Viagry są różne inne wiagropodobne, które mają sprawić, że wreszcie mężczyzna z kobietą, czyli mąż z żoną, bo inny seks nie wchodzi w rachubę, będą mogli ten seks uprawiać. Pytanie, dlaczego Pan Bóg nie wymyślił od razu Viagry, skoro z tym Adamem od początku było coś nie tak? No oczywiście żartujemy i wiemy, że wszystko było w porządku. Uprawiali seks, rodziły się dzieci, dużo dzieci i mężczyźni i kobiety żyli długo i długo byli piękni, młodzi, aczkolwiek z powodu grzechu, który popełnili, musieli w końcu umierać. Dzisiaj, ja już pomijam świat, ale w wielu zborach Mamy problem, a wiem, że mamy, ponieważ takich rozmów prowadzę bardzo dużo. Mamy problem z męskością mężczyzn. I niestety wielu pastorów, którzy pewnie się zamienili w psychologów albo w sprzedawców leków, znajduje na ten problem jedno rozwiązanie. Niebieska tabletka, a weź sobie i będziesz mógł uprawiać seks i zadowolić swoją żonę. No i dochodzimy do problemu, autentycznego problemu, ponieważ niestety wielu mężczyzn ma ten problem i wiele kobiet, żon dodajmy, nie jest zaspokojonych, jeśli chodzi o seks. Czy tabletka sprawę rozwiąże? Oczywiście, że nie, żeby było jasne. Pytanie, gdzie leży problem? No od początku. Pan Bóg powiedział, weź sobie kobietę za żonę. Stańcie się jednym ciałem, to znaczy uprawiajcie seks i niech się rodzą wam dzieci. Zwróćcie uwagę, jak Biblia to relacjonuje. Pan Bóg tak powiedział, a więc człowiek tak zrobił. I nie potrzebował żadnej niebieskiej tabletki i wszystko działo się we właściwy sposób. Dlaczego dzisiaj mamy problem? Dlatego, że kiedy mężczyźni i kobiety czytają, Pan Bóg powiedział, to machają ręką na to. A co tam powiedział? My tam wiemy lepiej. A w ogóle to pierwsza księga Mojżeszowa to są bajki, to są legendy, zwykłe bójdy. Nie warto się tym przejmować, do tego wracać. Jeżeli nie słuchasz się Pana Boga, to nie nadajesz się na mężczyznę w pełnym tego słowa znaczeniu, który zaspokoi potrzeby swojej żony, te seksualne, tudzież i swoje potrzeby przecież, bo i takowe mężczyźni przecież też posiadają. Czyli pierwsza uwaga wynika wprost z tekstu biblijnego. Brak potencji, czy też impotencja mężczyzn wynika z nieposłuszeństwa Bogu. Zwyczajnie z nieposłuszeństwa Bogu. Nie chodzi o posłuszeństwo, które ma prowadzić do uprawiania seksu z żoną, tylko chodzi o brak posłuszeństwa Słowu Bożemu generalnie. Jaka jest konsekwencja braku posłuszeństwa Bogu? Nierozwiązane problemy. Mnóstwo nierozwiązanych problemów. Kto je w takim razie rozwiązuje? Skoro mężczyźni nie, no to kobiety. Oczywiście, że tak. Dlatego mamy sfeminizowany świat i sfeminizowany Kościół. Czy kobiety powinny to zrobić? Wiele kobiet powie to, co słyszę od nich. A kto ma to zrobić? A ja pytam się, a komu Biblia nakazuje odpowiedzialność? No tak, ale. Nie ma no tak, ale. Biblia nakazuje odpowiedzialność mężczyźnie. I jeśli mężczyzna czegoś nie wykonuje, to wcześniej czy później zauważy że jest brak jego odpowiedzialności i zmusi go ta sytuacja do odpowiedzialności. I proszę mi nie mówić, że tak się nie dzieje, ponieważ tylko dlatego, że kobiety przejęły rolę mężczyzn, to mężczyźni zostali wyeliminowani z odpowiedzialności. Kościół stał się feministyczny. Oczywiście nie cały, ale w dużej mierze. No takim zwieńczeniem tego feministycznego myślenia są kobiety pastorałki, kobiety biskupinki, no bo nie mogę tego nazwać, tego urzędu wtedy urzędem biskupa czy pastora. Moi kochani, wymyślono na brak potencji protezę w postaci niebieskiej tabletki. Ale to niczego nie załatwia, ponieważ w takim związku mężczyzna nie jest podmiotem, ale jest przedmiotem, dzięki któremu kobieta czuje się zaspokojona fizycznie, ale nie jest zaspokojona duchowo, nie jest zaspokojona psychicznie, ponieważ seks to nie tylko technika, ale to coś o wiele, wiele więcej. Prawdziwy seks to rozkoszowanie się. Rozkoszowanie się przede wszystkim dotykiem, zapachem, rozkoszowanie się wyobraźnią. Tak, ona również gra swoją rolę w związku męża i żony. To powiedzmy tak poetycko zwiedzanie ciała swojej żony w sposób dogłębny, radosny, z wielką atencją, z miłością. Koniec zwieńczy dzieło, czyli wtedy jest potrzebna potencja, ale ona jest czymś naturalnym w takim związku. Tego żadna tabletka nie uczyni. Jeśli chcecie cieszyć się prawdziwą radością z uprawiania seksu, a tak naprawdę prawdziwą radością z uprawiania miłości seksualnej, to musicie się nawrócić do Chrystusa, narodzić się na nowo. I mężczyzna, i kobieta, i mąż, i żona powinni zacząć wypełniać swoje role, a wtedy w naturalny sposób pojawi się piękna seksualna miłość. Czytaliśmy, że kobieta i mężczyzna, czyli mąż i żona, byli nadzy i nie wstydzili się tego. Czy to znaczy, że było im obojętne oglądanie tych wspaniałych widoków w postaci pięknego ciała kobiety i pięknego ciała mężczyzny? Nie! Nie byli impotentami. Chodzi o to, że oni nie traktowali siebie w sposób, który jest niegodny, czyli nie traktowali swoich ciał wzajemnie tylko po to, żeby się zaspokoić, ale naprawdę się kochali. Mężczyzna potrafił, ten mąż, mężczyzna potrafił naprawdę kobiecie dać rozkosz, a ta kobieta potrafiła radować się tym i rozkoszować się tym, że jest poddana i oddana swojemu mężczyźnie. Jeżeli coś Pan Bóg wymyślił, to niech człowiek tego nie poprawia, bo jak się tego dotknie, to tylko to. I chciałbym tu użyć pewnego słowa, którego nie użyję, ale idealnie by to pasowało. A wierzący człowiek powinien zacząć od tego, co Bóg powiedział. Jeżeli coś Bóg powiedział, to to robimy po prostu. Jeżeli Bóg powiedział, że bycie męża i żony ze sobą razem, łączenie się w jedno ciało jest dobre, to to jest dobre. To jest tak dobre, że ani mężczyzna, ani kobieta, ani mąż, ani żona nie chcą wtedy przestać. Wszystkim małżeństwom właśnie tego życzę. Kochani, Biblia jest wspaniała, Bóg jest cudowny, miłość seksualna jest wspaniałym darem dla małżonków i tylko dla małżonków. Amen.